Cika! Cika! Tak, panie reżyserze? Słuchaj, godzinę temu miałem dostać tuńczyka w puszce. I co, widzisz? Czy ja mam zadowoloną minę? Nie! Więc szybko mi tu przynoś tuńczyka, albo cię wyleję, wiesz? Już, panie reżyserze. Panie reżyserze? Tak, Krzysi. Yy, proszę pana, ja muszę przebrana być za hot doga, no bo tak mnie trochę niewygodnie w tym stroju, wpija mi się. Kochana, musisz być przebrana za tego hot doga. Wiesz co? Nie musisz. Idź po prostu do mojego biura. No i weź swoje papiery i zakreśl je, dobrze? A po co? Bo cię wylewam! Proszę pana. Dobrze żartowałem. Ale niech mi się to już więcej nie powtórzy. Dobrze? Tak, panie reżyserze. A chociaż mogę... Nie! Hmm, co by ty, na kogo teraz by pokrzyczeć? No nie wiem. A może na osiołka? Hmm. O mi! Przynieś mi tu dokumenty! Już nie... Oj, przepraszam. Omi! Tak? Czemu dzisiaj ty jesteś taki jakiś dziwny? Przepraszam, mam dzisiaj zły dzień. Już to idę, no. Ciężko dziś o dobrą służbę. Okej. Proszę pana, przyniosłam yy, yy, dwa takie, oj, przepraszam, dwa kilogramy myszek, yy, dwie różowe i przyniosłam jeszcze, oj, chwilę, zapomniałam chyba ze sklepu. I dwa tuńczyki, jaki pan woli? Bo mamy, ajdź, bo mamy zielonkawy i taki bardziej żółtawy. Poproszę zielonkawy. I, za, i idę do, bul, do bulldoga, dobrze? Już go zawołam, jest na przerwie. Au. Kto mu w ogóle dał przerwę? Nie wiem. Chyba pan. Dobrze, już idę.
Wiecie co? Nasz chyba reżyser trochę się wciągnął w tą reklamę. To jest reklama? A myślałam, że film. On myśli, że to jest reklama. No, że to jest film, a to jest reklama hot dogów. Mówię, mówiła, mówię wam. To on jest już trochę zwariowany, tylko nie wnerwiajcie go. Wiem, bo się robi bardzo taki nerwowy. Zaraz by on niego wylał. Dobrze, że byłem, to, był, to jest jego przyjaciel. Ja już wolę iść. Wolę go nie obgadywać, wiecie dziewczyny. Au! Okej. Muszę zawołać, no, bulldoga. Bulldog! Szybko tu do mnie! Ja to wolę posprzątać i to pobiera. Panie reżyserze, okazało się, że mamy napięty grafik. Niech pan tu szybko do nas schodzi. Dobrze. Już. Yy, dobra. Teraz pierwsza scena, proszę wszyscy z kadru zdjąć. Okej. I teraz yy, proszona jest scena z filmem. Okej. Tylko musimy zastopować, jeśli nam się uda. Czarny ekran jest? Dobra. A, jemy. Nie uda nam się. Uda na, udało się nam. Okej. Bierzemy jeden i drugi. Teraz proszę, yy, Chica. Tak. Yy, włóż okulary. Okej. Dobra. Chodź. Już. Popcorn mi tu... A! Popcorn. Popcorn mi tu przynieś. Yy, proszę. Jest gotowe. Mniej więcej. Wszyscy już są gotowi. Okej. Można zaczynać? Okej. Możemy już, tylko trzeba zbliżyć kamerę. Kamerzysta! Kamerzysta! No szybko! Zbliżaj tą kamerę. Okej. Dobra, pamiętasz kwestię? Dobra, tylko taka króciutka próba. Proszę e, przybliżyć. Dobra, pierwszej. Trzeba się po prostu pospieszyć. Nagrywamy to, dobra. Po prostu się musimy pospieszyć, bo już nam zaraz zajmą salę. Wszyscy gotowi?
Uwaga, zbliżamy, zbliżamy. Dobra, zbliżamy, okej. Okej. Zaczynamy! Akcja! Dzisiaj w naszej nowej proporcji jesteśmy hot dogami. Wszyscy lubią nas, szybko jedz i nas polej. Jeszcze off kambole, okej, szybko. Czy wiedzieliście, że hot dogi są najpyszniejszymi psami? <clears throat> Szynką, jaką widziałam? Lepiej pospieszcie się, zanim w kinie tego zabraknie. Mm, dobry ten film, co? No, to fajny. Ej, wiesz co, jestem jakaś głodna. Ja też. Kelner! Po co wam kelner? Jak możecie zawołać mnie? Ja wam od razu dam hot dogów stos, musztardę załatwię. Każdy z was będzie uwielbiał mnie. Dobra, cięcie, cięcie! I zdejmuję ten okropny strój. Zwalniam się. Praca jak dla nikogo. Zaczekaj, zaczekaj, no proszę cię, no. Ej, może nam tu włączą w końcu film. Ej, dobry pomysł. Ej, widzisz, tam chyba ktoś nas ogląda. Przecież to jest film. Okej. Dziwne. Dobra. Włączajcie to film, włączajcie! Dobra, już. Dobra. Dogoniłam ją. Zapytałam się, czy jeszcze wejdzie no do pracy. Powiedziała, że większa pensja i kostki co tydzień. Zgodziłam się niestety. A wam obecny budżet, dobra? Okej. Ale mają być więcej przerw. Dobra, zgoda. Lepsze to już nic, nic. Dobra, niebieskie tło, niebieskie tło! Okej, szybko. Wyłaź stamtąd. Okej. Dobra, niebieskie tło jest. Yy, co tam jeszcze miało być? Aha, jakiś taki fajny te. Auć! Jeszcze jakieś dekoracje. I wystarczy, okej. Nasze aktorki, szybko! Dobra, gotowe.
Dobra, jest. Szybko. I za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, akcja! Jeśli chcecie hot doga, to zapiszcie się. Ja mam hot dogi jako pies. Lepiej pospiesz się, pospiesz się, te hot doga dostaniesz za darmo. Jeśli jesteś psem. Żart. Mm, Różyczka? No. Y, może pójdziemy sobie na hot doga? Jesteśmy w Afryce, nie ma tu hot dogów. Aha, to szkoda. Nie płacz, kochanie, bo znajdziesz mnie, lepiej zawołaj mnie. Okej. Ja mam jeszcze taki jeden pomysł. A może teraz, w tej chwili, studio zamienimy w... Bardzo dobrą śniadanie! Jeśli jesteście, jeśli jesteście psami, zamówcie hot doga, ja wam zafunduję. Nie pożałujesz tego. Dobra. Mamy tutaj łyżkę albo paletkę do wiaderka, ok. I disco mix, ok. Mamy. Dobra, wszystko gotowe. Jeśli chcecie zrobić hot doga, wejdźcie na naszą stronę hotdog kropka com, hot dog pies. Pamiętajcie o tym. Musicie też zadzwonić do naszego producenta. Jest trochę zdenerwowany. Okej, producent do mnie. Nie rozkazujesz mi. Dobra. Cięcie, kamerzysta, cięcie! Ujęcie drugie. Dobra, wszystko gotowe. Wszystko szybko ustawiać się, tak jak było, bo zaraz stracimy nasze filmy. Okej, wszystko jest gotowe. Teraz tylko i niektórzy do zdjęcia. Uwaga, ustawiać się na zdjęcie. Reżyser na przodzie. Szybko, ustawiać się. Na zdjęcie, wszyscy na zdjęcie, szybko. Szybko, wszyscy tutaj na zdjęcie, niech wszyscy będą. Nie uciągać się, no go! Obok nas tutaj. Okej, wszyscy gotowi. Ujęcie za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.